Sąd będzie rozpatrywał sprawę o sygnaturze D S szesnaście łamane przez dziewięćdziesiąt osiem. Wzywa się wszystkich do wejścia na salę. Proszę wstać, sąd idzie.
Sąd sprawdzi obecność osób wezwanych na rozprawę. Olga Markiewicz.
Jestem.
Anna Markiewicz. Władysław Majewski. Jestem. Maria Marczyńska.
Jestem.
Marek Raszyński.
Jestem.
Weronika Rutkowska.
Jestem.
Proszę świadków o opuszczenie sali. Oskarżona proszę powstać. Proszę podać imię i nazwisko.
Nazywam się Olga Markiewicz.
Imiona i nazwiska rodziców oskarżonej.
Ewa Markiewicz, z domu Przybylska i Jan Markiewicz.
Data i miejsce urodzenia oskarżonej.
Urodziłam się dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Radomiu.
Miejsce zatrudnienia.
Jest to ośrodek zdrowia w Małym Sadzie pod Radomiem.
Adres zamieszkania.
Mieszkam na, przy ulicy Kwiatowej siedem w Radomiu.
Czy oskarżona była już kiedyś karana przez Kolegium do Spraw Wykroczeń?
Tak, byłam ukarana przez Kolegium do Spraw Wykroczeń, co podkreślam za nieumyślne spowodowanie wypadku samochodowego.
Oskarżona może usiąść. Czy strony zgłaszają jakieś wnioski?
Nie, dziękuję, Wysoki Sądzie.
Nie Wysoki Sądzie. Otwieram przewód sądowy, udzielam głosu pani prokurator i proszę o przeczytanie aktu oskarżenia.
Wysoki Sądzie, oskarżam Olgę Markiewicz, córkę Jana i Ewy z domu Przybylskiej, urodzoną dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Radomiu, zameldowaną na pobyt stały w Radomiu przy ulicy Kwiatowej siedem. Posiadającą obywatelstwo polskie, lekarkę, zatrudnioną w ośrodku zdrowia w Małym Sadzie. Przebywającą na wolności, środka zapobiegawczego nie zastosowano. Otóż dnia siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w Radomiu naruszyła nieumyślnie zasady bezpieczeństwa w ruchu lądowym. W ten sposób, że kierując samochodem marki Opel, numer rejestracyjny R A T pięć dwa osiem pięć, nie zachowała szczególnej ostrożności podczas wyjeżdżania samochodem z parkingu i włączenia się do, do ruchu na ulicy Kwiatowej, przez co doprowadziła do zderzenia samochodu z, z moją klientką Weroniką Rutkowską, powodując u niej nieumyślne Uszkodzenia ciała w postaci stłuczonego lewego kolana i złamania kości udowej prawej nogi. To jest czyn z artykułu sto siedemdziesiątego siódmego paragrafu pierwszego kodeksu karnego.
Czy oskarżona zrozumiała treść aktu oskarżenia?
Tak, Wysoki Sądzie, zrozumiałam.
Czy oskarżona przyznaje się do winy?
Nie, nie przyznaję się do winy.
Pouczam oskarżoną, że ma prawo do złożenia wyjaśnień, odmowy złożenia wyjaśnień lub y, odmowy odpowiadania na poszczególne pytania. Czy oskarżona będzie składać wyjaśnienia?
Tak, Wysoki Sądzie, chciałabym wyjaśnić, że choć uczestniczyłam w wypadku, o którym jest mowa w akcie oskarżenia, to nie jest prawdą, że nie zachowałam należytej ostrożności. Zanim wyjechałam z parkingu, rozejrzałam się, aby sprawdzić, czy nie nadjeżdża jakiś pojazd. Nie widziałam tam żadnego rowerzysty. Nacisnęłam pedał gazu i poczułam, że mój, że mój samochód po prostu w coś uderza. Usłyszałam krzyk i wybiegłam z samochodu. Zobaczyłam leżącą kobietę, obok niej uszkodzony rower. Krzyknęłam, na Boga, co się pani stało? Czy, czy coś w tym rodzaju. Ponieważ jestem lekarką, szybko zorientowałam się, że kobieta ma złamaną kość udową. Więc ułożyłam ją w odpowiedniej pozycji i usztywniłam nogę deską, którą w pobliżu znalazła moja córka. No i zapomniałam właśnie jeszcze dodać, że w samochodzie znajdowała się moja córka, Ania. Ona była wtedy tak wystraszona. Mimo że ma dziewiętnaście lat, to jest tak wrażliwym dzieckiem.
Proszę oskarżoną o składanie wyjaśnień w sprawie czynu, które oskarżonej się zarzuca, a nie w sprawie osobowości sądu.
Um, o czym to ja? A więc tak, więc nie przyznaję się do zarzucanego mi czynu i chcę tylko powiedzieć, że zachowałam należytą ostrożność. Zadzwoniliśmy po pogotowie i zrobiliśmy wtedy wszystko, co było możliwe, aby nic się nie stało poszkodowanej. To wszystko, co chciałam powiedzieć. Dziękuję.
W wyjaśnieniach złożonych podczas dochodzenia oskarżona zeznała, że została pokrzywdzoną. Jak oskarżona wytłumaczy różnicę pomiędzy zeznaniami złożonymi tutaj, a podczas dochodzenia?
Zdenerwowaniem Wysokiego Sądu, proszę Wysokiego Sądu. No, kiedy zabierała mnie policja, byłam strasznie zdenerwowana. Ktoś mógł mnie zobaczyć, kiedy zabierano mnie na komendę. I co powiedzą ludzie w Małym Sadzie i tutaj w Radomiu, jak dowiedzą się, że musiałam tłumaczyć się policji? Ja jako porządna obywatelka, lekarka, a nie jakiś pismak.
Skąd oskarżona zna poszkodowaną?
Kilka miesięcy temu Głos Radomia zamieścił pełen kłamstw artykuł z pracy mojego ośrodka zdrowia. Pani Rutkowska, autorka tego artykułu, kłamliwie, kłamliwie powiedziała, że przyjmuje prezenty od chorych, których leczę. Powinnam zrobić jej powinnam zrobić jej awanturę i złożyć całą sprawę do sądu. Ale ja jestem tak zabieganą osobą, ja nie mam czasu na takie rzeczy.
Sąd nie ma pytań. Oddaję głos pani prokurator.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Co robiła oskarżona, zanim wsiadła do pojazdu?
Wyszłam z domu z córką i poszłyśmy do kiosku, żeby kupić nowy numer Świata Mody dla Ani. Bo nie wiem, czy pani prokurator wie, ale Ania jest naprawdę wspaniałą modelką i...
Jak określiłaby oskarżona relację z moją klientką?
Wysoki sądzie, proszę o uchylenie tego pytania. Opinia mojej klientki nie ma żadnego związku ze sprawą.
Oddalam. Proszę kontynuować, pani prokurator.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Jeszcze raz powtórzę pytanie. Jak określiłaby oskarżona relację z Weroniką Rutkowską?
Ta pani kłamliwie oczerniła mnie w swoim artykule. Spotkałam się z nią i zrobiłam jej awanturę. No ale kto by takie rzeczy pamiętał? Po tygodniu zapomniałam o wszystkim.
Czyżby? Artykuł ukazał się dwudziestego piątego czerwca w prasie i na stronie portalu informacyjnego radom kropka p l. Autorka artykułu, pani Weronika Rutkowska, w okresie od pierwszego lipca do dwudziestego sierpnia otrzymywała maile z pogróżkami. Sąd pozwoli, że nie będę cytować języka, jakim, jakim oskarżona władała, bo to nie jest odpowiednie miejsce do tego, w którym się znajdujemy. Ale wnoszę do dołączenia aktu kopii e, wiadomości oraz zaświadczenia o numerze I P, z którego wysłano maila. Z ustaleń informatyków wynika, że należą one do oskarżonej. Jak oskarżona to wytłumaczy.
E, bo...
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Oddaję głos obronie.
E, czy, czy czyn opisany w akcie oskarżenia miał miejsce tuż po zmierzchu? Czy gdyby oskarżona posiadała przednie oświetlenie, moglibyśmy uniknąć wypadku?
Z całą pewnością. Gdyby pani redaktor zamiast pisać takie plotki naprawiła sobie oświetlenie, to, to nie doszłoby do tego, do tego wypadku.
W jakich okolicznościach miał miejsce wypadek, za spowodowanie którego oskarżona została ukarana przez kolegium do spraw wykroczeń?
Spieszyłam się do chorego. To było wczesną wiosną tego roku, a jezdnia była oblodzona. Mój Opel wpadł w poślizg, no ale na szczęście nic się nie stało poszkodowanemu, którego potrąciłam.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę oskarżyciela posiłkowego o podejście do bariery. Proszę wszystkich o postawę. Proszę o powtarzanie roli przyrzeczenia z artykułu sto osiemdziesiątego ósmego. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadome.
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadome. Sąd uprzedza, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym trzecim Kodeksu Karnego za składanie fałszywych zeznań grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Weronika Rutkowska.
Proszę podać wiek i zawód.
Mam dwadzieścia siedem lat, jestem dziennikarką i pracuję w lokalnej gazecie Głos Radomia.
Czy jest pani spokrewniona z oskarżoną?
Nie, nie jestem.
Czy była pani karana za składanie fałszywych zeznań?
Nie byłam.
Proszę powiedzieć, co pani wie w tej sprawie.
Tego pechowego wieczoru wracałam właśnie z redakcji do domu. Nagle Drogę zajechał mi samochód. Poczułam uderzenie i spadłam z roweru. Strasznie bolała mnie noga. Kiedy kierowca wysiadł z samochodu i pochylił się nade mną, poznałam go. Była to lekarka Markiewicz z przychodni w Małym Sadzie. Zapamiętałam ją dobrze, ponieważ po ukazaniu się mojego artykułu o nieprawidłowościach przychodni, pani doktor wpadła do naszej redakcji i krzyczała, że pozwie mnie do sądu za rzekome kłamstwa, które o niej napisałam. Po wypadku Markiewicz zbadała mnie i poleciła dziewczynie, która z nią była, żeby poszukała czegoś do usztywnienia mojej złamanej nogi. Powiedziała też: nareszcie pani redaktor doceni naszą służbę zdrowia. Później przyjechało pogotowie i zabrano mnie do szpitala.
Wysoki sądzie, chciałabym złożyć oświadczenie.
Udzielam głosu oskarżonej.
Świadek zacytowała podobno moją wypowiedź. To nie są moje słowa i chyba każdy widzi, jaki, jaki poszkodowana ma stosunek do mojej osoby. Wszystko to zostało przeniesione tutaj na salę sądową, a świadczy to chyba tylko i wyłącznie o złośliwości świadka. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję. Czy pani prokurator ma jakieś pytania?
Tak, Wysoki Sądzie. Czy w sytuacji, która zaistniała, było możliwe uniknięcie zderzenia z pojazdem oskarżonej?
Nie, samochód wjechał tak nagle, że nie było takiej możliwości.
Jakie były skutki wypadku?
Miałam stłuczone kolano i złamaną kość udową. Nie mogłam chodzić ani pracować.
Yy, dziękuję. Nie mam więcej pytań, Wysoki Sądzie. Wnoszę o dołączenie do akt sprawy opinii lekarskiej o stanie poszkodowanej.
Dziękuję. Świadek jest wolny. Sąd wzywa na świadka Marka Raszyńskiego.
Świadek Marek Raszyński proszony jest na salę rozpraw.
Proszę wszystkich o powstanie. Proszę świadka o powtarzanie odmówiwszy przyznania z artykułu sto osiemdziesiątego ustawy. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę, niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadomo.
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadomo.
Sąd informuje, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym trzecim Kodeksu Karnego za składanie fałszywych zeznań grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Proszę się przedstawić.
Mam na imię Marek, a nazywam się Raszyński.
Proszę podać
Mam dwadzieścia osiem lat. Jestem policjantem. Pracuję w Komendzie Rejonowej Policji w Radomiu.
Stosunek świadka do oskarżonej.
Nie jesteśmy spokrewnieni ani spowinowaceni.
Czy świadek był karany za składanie fałszywych zeznań?
Nie, nie byłem.
Proszę powiedzieć, co świadek wie w tej sprawie.
Patrol, którym dowodziłem, otrzymał informację, że na ulicy Kwiatowej doszło do wypadku. Kiedy dotarliśmy na miejsce, pogotowie właśnie zabierało poszkodowaną. Z wyjaśnień, jakie udzieliła wtedy oskarżona, wynikało, że podczas wyjeżdżania z parkingu niespodziewanie doszło do zdarzenia, w wyniku którego kierująca rowerem złamała nogę. Zdaniem oskarżonej stało się tak, ponieważ rower nie był oświetlony. Ponieważ przód roweru został zniszczony podczas wypadku, nie mogłem sprawdzić, czy rzeczywiście tak było. Po sprawdzeniu prawa jazdy zabraliśmy oskarżoną na komendę, gdzie złożyła wyjaśnienia, w których podtrzymała to, co powiedziała wcześniej.
Czy, zdaniem świadka, w ówczesnych warunkach brak oświetlenia mógł wpłynąć w sposób istotny na widoczność i spowodować, że oskarżona nie dostrzegła zbliżającego się roweru?
Myślę, że brak oświetlenia mógłby zmniejszyć możliwość dostrzeżenia roweru. Co prawda przy ulicy Kwiatowej świecą się zwykle latarnie, ale tego wieczoru część z nich była wyłączona w imię źle pojmowanej oszczędności. Ostatnio zdarza się to coraz częściej. Nasz komendant interweniował nawet w tej sprawie do władz miasta. Sądzę jednak, że mimo tego ulica oświetlona jest na tyle, że uważny kierowca nie miałby problemu z dostrzeżeniem jakiegokolwiek pojazdu, nawet gdyby pojazd nie był oświetlony.
Czy, czy pani prokurator ma jakieś pytanie do świadka?
Tak, Wysoki Sądzie. Czy świadek lub inny policjant z dowodzonego przez świadka patrolu zbadał zawartość alkoholu w krwi oskarżonej?
Tak, badanie przeze mnie wykluczyło obecność alkoholu w krwi oskarżonej.
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Czy obrona chciałaby zadać jakieś pytanie?
Nie, Wysoki Sądzie.
Dziękuję, świadek jest wolny. Sąd powołuje na świadka Władysława Majewskiego.
Świadek Władysław Majewski proszony na salę rozpraw.
Proszę wszystkich o pokój. Proszę świadka o powtarzanie rotu przyrzeczenia z artykułu sto osiemdziesiątego ósmego. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadomo.
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadomo. Sąd poucza świadka, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym trzecim kodeksu karnego za składanie fałszywych zeznań grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Proszę się przedstawić.
Władysław Majewski, proszę sądu.
Proszę poinformować sąd, ile świadek ma lat i jaki jest jego zawód.
Mam czterdzieści sześć lat. Z zawodu jestem kioskarzem. To znaczy, byłem kiedyś hydraulikiem, ale obecnie prowadzę kiosk z gazetami.
Jaki jest stosunek świadka do oskarżonej?
Do pani doktor?
Bardzo dobry. To złota osoba, wysoki sądzie. Codziennie kupuję u niej gazety.
Sąd pyta, czy świadek jest spokrewniony z oskarżonym.
Ja z panią doktor? Nie, nie jestem.
Czy świadek był karany za składanie fałszywych zeznań?
Nigdy wysokiego sądu.
Co świadkowi jest wiadomo w tej sprawie?
Nieszczęście się stało, wysokiego sądu, że pani doktor przydarzyło się to wszystko zaraz po tym, jak kupiła u mnie gazetki. No bo patrzę, a tu pani doktor wychodzi z domu z córką i coś do siebie głośno mówią. Nie żebym podsłuchiwał, ale córka krzyczała do pani doktor coś jakby: niech mama da mi spokój, ja nie chcę być żadną modelką. Zapamiętałem to dobrze, bo potem pani doktor przyszła do kiosku i kupiła Świat Mody. Kiedy odliczyłem jej resztę, nawet się nie odezwała. Zaraz potem poszła w kierunku samochodu. Nagle usłyszałem jakiś hałas. Wyjrzałem z kiosku i zobaczyłem, jak pani redaktor leży na ziemi, obok jej rower. Zamknąłem kiosk, no i poszedłem się przyglądać.
Sąd nie ma pytań do świadka. Oddaję głos pani prokurator.
Czy zdaniem świadka oskarżona była zdenerwowana, kiedy rozmawiała ze świadkiem?
Myślę, że była, bo pani doktor to zazwyczaj coś powie o córce, coś zagada, spytam, co tam dzisiaj słychać, panie Władku, albo coś w tym rodzaju. Wtedy nic takiego nie powiedziała. Poprosiła tylko o gazetę.
Jakie mogły być przyczyny zdenerwowania oskarżonej?
Ja to sądzę, że pani doktor pokłóciła się z córką, bo ona chciała, żeby Ania była modelką i na kurs ją zapisała, a wszyscy wiedzą, że ona woli w dżinsach chodzić i słuchać rocka. Nawet magazyny muzyczne u mnie kupuje tak, żeby pani doktor o tym nie wiedziała.
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Oddaję głos prokuratorze.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. <clears throat> Co robiła oskarżona, kiedy świadek dotarł na miejsce zdarzenia?
Pani doktor właśnie badała tę rowerzystkę. Usztywniła jej nogę deską, którą przyniosła jej córka. Potem przyjechało pogotowie, a ja wróciłem do kiosku.
Dziękuję.
Dziękuję, świadek jest wolny. Sąd wzywa na świadka Marię Marczyńską.
Świadek Maria Marczyńska proszona na salę rozpraw.
Proszę wszystkich o powstanie. Proszę świadka o powtarzanie rutyny przyrzeczenia z artykułu sto osiemdziesiątego ustawy. Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadome.
Świadoma znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówiła szczerą prawdę, niczego nie ukrywając z tego, co jest mi wiadome.
Sąd uprzedza świadka, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym trzecim kodeksu karnego za składanie fałszywych zeznań grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Proszę się przedstawić.
Maria Marczyńska, proszę Wysokiego Sądu.
Jaki zawód świadka?
Jestem dozorczynią.
Ile świadek ma lat?
czterdzieści siedem, jeśli Wysoki Sąd musi wiedzieć.
Czy świadek była karana za składanie fałszywych zeznań?
Nie, nie byłam.
Czy świadek jest spokrewniona z oskarżoną?
Gdzieżby tam?
Proszę powiedzieć, co świadek wie w tej sprawie.
Tego dnia sprzątałam na klatce schodowej. Usłyszałam, że ktoś schodzi z pierwszego piętra i głośno o czymś mówi. To pani doktor kłóciła się ze swoją córką. Zdaje się, że na temat mody. Powiedziałam im dzień dobry, ale mnie nie zauważyły. Pani doktor to już taka jest. Nigdy nie powie nic dobrego, tylko zawsze ma pretensje o to, że na klatce schodowej jest brudno. Poszłam wyrzucić śmieci i zobaczyłam, jak pani doktor wsiada do auta i gwałtownie rusza. Potem usłyszałam krzyk i trzask. Pani doktor podbiegła do rannej. Yy, zaczęła coś do niej mówić, ale już nie wiem co. Yy.
Czy według świadka rower, którym poruszała się pokrzywdzona, miał przednie oświetlenie?
Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że nie miał, bo gdyby miał, to bym go zauważyła.
Czy pani prokurator ma jakieś pytanie do świadka?
Tak, Wysoki Sądzie. Czy zdaniem świadka oskarżona była zdenerwowana, gdy wsiadała do samochodu?
Wydaje mi się, że była po tej jej kłótni z córką.
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
Dziękuję, oddaję głos obronie.
No, dziękuję, Wysoki Sądzie. Czy fakt, że świadek nie dostrzegła rowerzystki aż do chwili wypadku, mógł wynikać z braku przedniego oświetlenia roweru?
Nie jestem pewna. Patrzyłam się wtedy w stronę kiosku, pani doktor tam szła, także dlatego mogłam nie zauważyć rowerzysty.
Prawdą jest, że sprząta pani mieszkanie pani redaktor Weroniki Lasockiej?
Tak, sprzątam. Kto tam z pensji wyżyje? Muszę jakoś dorabiać, sprzątając ludzi.
Dziękuję, świadek jest wolny.
Dziękuję.
Sąd wzywa na świadka Annę Markiewicz.
Świadek Anna Markiewicz proszona na salę rozpraw.
Proszę wszystkich o powstanie. Proszę świadka o powtarzanie przyrzeczenia z artykułu sto osiemdziesiątego ustawy. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, tego, co jest mi wiadome.
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie ukrywając, z tego, co jest mi wiadome. Sąd uprzedza świadka, że zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym trzecim Kodeksu Karnego za składanie fałszywych zeznań grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. Proszę się przedstawić.
Anna Marczewska, Wysoki Sądzie.
Ile świadek ma lat i czym się zajmuje?
Mam dziewiętnaście lat i uczę się w Technikum Młodzieżowym w Radomiu.
Czy, jest, czy świadek jest spokrewniona z oskarżoną?
Tak, jestem jej córką.
Czy świadek była karana za składanie fałszywych zeznań?
Nie, Wysoki Sądzie.
Podczas dochodzenia świadek odmówiła składania zeznań. Czy świadek zdecydowała się zeznawać przed sądem?
Nie, nie zdecydowałam się zeznawać, Wysoki Sądzie.
Dziękuję, świadek jest wolny. Sąd ujawnia, że w aktach sprawy znajduje się opinia i wywiad środowiskowy przeprowadzony przez policję w miejscu pracy oskarżonej. Z wywiadu wynika, że oskarżona cieszy się bardzo dobrą opinią jako lekarz i była nagradzana za osiągnięcia zawodowe. Sąd ujawnia, że w aktach sprawy znajduje się również opinia wystawiona przez Okręgową Izbę Lekarską w Radomiu, zawierająca informację, że samochód, że samochód jest niezbędnym narzędziem pracy oskarżonej, ponieważ umożliwia jej dotarcie do pacjentów mieszkających we wsiach położonych w pobliżu Małego Sadu.
Czy strony wnoszą o uzupełnienie materiału dowodowego?
Nie, dziękuję.
Nie, Wysoki Sądzie.
Zamykam przewód sądowy, udzielam głosu pani prokurator.
Dziękuję. Wysoki Sądzie, zebrane dowody, głównie w postaci zeznań świadków, jasno wskazują, że oskarżona nie zachowała szczególnej ostrożności podczas wyjeżdżania z parkingu na ulicę Kwiatową w Radomiu. I działając pod wpływem emocji spowodowanych kłótni z córką, nieumyślnie naruszyła zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym, powodując uszkodzenie ciała drugiej osoby. Oskarżona była już wcześniej karana przez Kolegium do Spraw Wykroczeń za nieumyślne spowodowanie wypadku. Nie wykazała w sądzie skruchy, wielokrotnie ukazując niechęć do mojej klientki. Można było odnieść wrażenie, że oskarżona doprowadziła do wypadku celowo. Wysoki Sądzie, wnioskując o uznanie oskarżonej winną nieumyślnego naruszenia zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym oraz spowodowania przez to uszkodzenia ciała pokrzywdzonej Weroniki Rutkowskiej, to jest czyn z artykułu sto siedemdziesiątego siódmego paragrafu pierwszego Kodeksu Karnego, wnoszę o karę jednego roku pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem na okres dwóch lat oraz zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych w okresie dwóch lat. Dziękuję.
Dziękuję, oddaję głos oskarżonej.
Wysoki Sądzie, dla wszystkich, którzy wsłuchali się w zeznania świadków, jest jasną rzeczą, że czyn, którego zarzuca się popełnienie mojej klientce, był nieszczęśliwym wypadkiem. Nie mamy podstaw, aby przypuszczać, że oskarżona nie zachowała szczególnej ostrożności podczas wyjazdu z parkingu. Nie jest tu bez znaczenia fakt, że rower, którym poruszała się poszkodowana, nie miał przedniego oświetlenia, co utrudniało jego dostrzeżenie w zapadających już ciemnościach. Wysoki Sądzie, chciałabym przypomnieć, że oskarżona udzieliła pomocy poszkodowanej, a że jest lekarką, owa pomoc była fachowa. Dokumenty przytoczone przez sąd ukazują jednoznacznie, że oskarżona cieszy się doskonałą opinią jako lekarz, a wszyscy mogliśmy się przekonać, że również jako matka.
Wysoki Sądzie, jak stwierdza opinia wydana przez Okręgową Izbę Lekarską w Radomiu, samochód nie jest dla oskarżonej przedmiotem luksusowym, ale, ale narzędziem do pracy. Bez niego wielu pacjentów z wsi podradomskich zostanie pozbawionych opieki lekarskiej. Biorąc to wszystko pod uwagę, proszę o zwolnienie oskarżonej z zarzutu nieumyślnego naruszenia zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym i wnioskuję o jej uniewinnienie.
Dziękuję. Czy oskarżona chciałaby zabrać głos?
Tak, Wysoki Sądzie. Nie rozumiem, dlaczego znajduję się na ławie oskarżonych, podczas gdy osoby, które świadomie krzywdzą innych, publikując plotki w prasie, pozostają bezkarne. Cały ten proces, podobnie jak te kłamliwe artykuły w Głosie Radomia, zniszczyły moją reputację wśród chorych. I ja już naprawdę nie wspominam o stresach, jakie przeżywa moja córka. Nie, nie przyznaję się do winy i proszę o uniewinnienie.
Dziękuję. Sąd udaje się na naradę. Ogłaszam pięciominutową przerwę.
Jak myślicie, kto powinien, czy oskarżona jest winna, czy też nie? E,
Nie wiadomo, policja okazała się niekompetentna w sprawie przeszukania miejsca zdarzenia. To się zaraz dowiemy.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy w Radomiu, Wydział Drugi Karny w składzie następującym. Przewodniczący sędzia Sądu Rejonowego Adrian Pawszycki, ławnicy Weronika Grabowska, Cezary Kowalski, protokolant Daria Chojnacka, po rozpoznaniu w dniu dwunastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w Radomiu sprawy zaskarżenia Prokuratury Rejonowej w Radomiu przeciwko Oldze Markiewicz o nieumyślne naruszenie zasad bezpieczeństwa w ruchu lądowym, to jest o czyn z artykułu sto siedemdziesiątego siódmego Kodeksu Karnego, uznaje oskarżoną za winną zarzucanego jej czynu i orzeka w stosunku do niej karę pozbawienia wolności jednego roku oraz tytułem kary dodatkowej zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych na okres jednego roku. Jednocześnie na mocy artykułu sześćdziesiątego dziewiątego Kodeksu Karnego sąd warunkowo zawiesza wykonanie kary na okres dwóch lat. Dodatkowo sąd na podstawie artykułu siedemdziesiątego dziewiątego Kodeksu Karnego zobowiązuje oskarżoną do spełnienia następujących warunków, to jest zapłaty na rzecz poszkodowanej odszkodowania w wysokości trzech tysięcy złotych. Uzasadnienie. Oskarżona nie pierwszy raz i zresztą nieumyślnie naruszyła zasady bezpieczeństwa w ruchu lądowym. Co do tej kwestii sąd nie miał wątpliwości. Oskarżona nie wykazała skruchy i pokazuje, że nie żałuje tego, co zrobiła. Jednak wniosek, że oskarżona celowo doprowadziła do wypadku, jest bezzasadny i zbyt daleko idący. Ze względu na fakt, że samochód jest narzędziem pracy oskarżonej, sąd warunkowo zawiesił zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Biorąc to, pod, biorąc to wszystko pod uwagę, sąd orzeka jak powyżej. Wyrok nie jest prawomocny i podlega zaskarżeniu przez stronę skarżącą w ciągu dwóch tygodni od wręczenia stronie skarżącej wyroku z uzasadnieniem za pośrednictwem tutejszego sądu. Dziękuję, zamykam rozprawę.
Nieprawda, z tym zawiasem.
Zostań.